Witam Państwa serdecznie w czytaniu dla osób spod znaku Panny na czerwiec 2019 roku. To będzie czytanie ogólne, prognoza ogólna, natomiast jeżeli ktoś z Państwa byłby zainteresowany prognozą szczegółową, indywidualną, zapraszam do kontaktu mailowego. Mail znajduje się pod filmem. Dobrze, cóż tu dla Panny w miesiącu czerwcu? Cóż tu dla Panny? Okay. Panna w tym miesiącu, tak? Tu jest jakieś oczekiwanie, coś może Wam się dłużyć, może coś nie przychodzi tak szybko, jakbyście chcieli. To mogą być również, wypadł mi zresztą król monet, wypadła mi teraz ta karta. Więc to bardzo możliwe, że to jest jednak czekanie na pieniądze, chociaż oczywiście w samej karcie siódemki monet nie muszą to być pieniądze, no ale ten król monet jakby potwierdza to, że może chodzić o kwestie finansowe, kwestie, to jest wszystko, co jest związane z materią, czyli nie wiem, możecie czekać na kredyt, możecie czekać na podwyżkę, możecie czekać na odpowiednią ofertę mieszkania, którego szukacie do zakupu, albo na przykład na klienta, który ma kupić wasze mieszkanie, czy samochód i tak dalej. Co będzie wyzwaniem w tym miesiącu? Co Wam może tutaj przeszkodzić lub pomóc? Ósemka kielichów. Ósemka kielichów to jest karta, która mówi, że zastanawiamy się nad czymś, nie, inaczej. Zastanawiamy się, czy coś nam dalej odpowiada, czy chcemy w tym dalej tkwić, czy dobrze się w tym czujemy, czy nas to spełnia, czy jesteśmy zadowoleni. No i jakby kolejną myślą zaraz za tą jest to, czy tego nie zostawić. Ponieważ to jest wasze wyzwanie, więc to jest umiejętność zostawiania, odpuszczania różnych rzeczy. To jest umiejętność, która z tego, co Państwo mi piszecie i z tego, co wiem o pannach, może Wam przychodzić z trudem, ponieważ jesteście znakiem ziemskim i dosyć mocno trzymacie się kwestii, w których już jesteście, czy to jakby różne sprawy, czy to, nie wiem, praca, czy miejsce zamieszkania, czy związek, czy pewne poglądy nawet, pewne przekonania. Więc wyzwaniem będzie to, żeby umieć coś odpuścić, coś zostawić. Co jest podstawą obecnej sytuacji, przyczyną? No to chyba mogą być kwestie jednak związkowe, dlatego że dziesiątka kielichów to jest taki udany związek. Jakby z tego punktu wychodzimy, tak? Ta karta będzie za chwileczkę tutaj leżała. Natomiast no, pokazuje nam się ta ósemka kielichów, więc być może to dotyczy kwestii związkowych albo właśnie, tak jak powiedziałam, materialnych, ponieważ tutaj też dwa razy się karta, zresztą w waszej energii pokazała karta monet, tak?
Więc może być tak, że coś przestało funkcjonować lub nawet od dłuższego czasu nie funkcjonuje, bo to jest, tak jak powiedziałam, karta, która mówi o tym, że już się zastanawiamy nad tym, że coś tutaj jest nie tak. Ja dopytam potem o tą kartę dokładnie, o co chodzi, natomiast myślę, że ci, którzy słuchają i wiedzą, czego chcą się dowiedzieć, to też dokładnie wiedzą, co ta karta im pokazuje. Dobrze, co już za Wami? Co przechodzi do przeszłości? No i tutaj mamy kartę Sprawiedliwość. Karta Sprawiedliwość to jest karta wagi, więc to może być osoba spod znaku wagi. Natomiast odnoszę wrażenie, że w tym miesiącu mogą się zakończyć pewne sprawy, właśnie wyjaśnienia. To mogą być, ponieważ ta karta ma tutaj miecz, więc to może być też albo wyjaśnienie spraw, albo zakończenie i dla niektórych to będą oznaczał, te karty, ten zestaw kart będzie oznaczał rozwód, bo król monet to jest też mąż, więc dla niektórych to może oznaczać rozwód, czy złożenie sprawy tak, do sądu, bo jakby w tym miesiącu już to załatwicie, tak? To nie musi być jeszcze rozwiązanie dla niektórych. Natomiast już ta karta Sprawiedliwość już pokazuje ten miecz, czyli pewne wyjaśnienia, rozstrzygnięcia będą miały miejsce. Albo nawet decyzje wasze. Dobrze, teraz w pozycji głowy, czyli wasze plany, wasze nadzieje, wasze myśli. Paź monet. Znowu są monety, czyli tak jak powiedziałam, wasza energia. Być może w ogóle każda karta pazia oznacza dzieci, czyli dobro dzieci jakby może być Wam leżeć na sercu, zabezpieczenie dzieci, tak? Nie wiem, teraz kończy się rok szkolny, może jakieś wysłanie na wakacje i tak dalej, ale karta pazia monet oznacza również początek jakiegoś przedsięwzięcia związanego właśnie z zarabianiem pieniędzy, ale także początek edukacji, czyli możecie się dokształcać, tak? Możecie podejmować decyzje o podjęciu dodatkowych studiów, jakichś kursów zrobienia, po prostu uzyskania dodatkowych umiejętności, żeby właśnie może dzięki temu móc wdrożyć jakiś plan, który pomoże Wam poprawić sytuację materialną. Troszeczkę przesunę tą kartę, ponieważ ona mi się tu nie zmieści. Ok. Co w najbliższej przyszłości? No jest czekanie jednak. Gdyby tej karty tu nie było, to by były dwie karty czekania obok siebie. No tak jak powiedziałam, ona wpadła. Jest oczekiwanie na coś. Jest oczekiwanie. Ta osoba jeszcze czegoś wypatruje, wyczekuje. Natomiast tutaj, tak jak powiedziałam, wyzwaniem jest to, żeby już nie czekać, tylko żeby się odwrócić i iść w swoją stronę, żeby już zostawić coś, odpuścić, dlatego że tkwienie w pewnych sytuacjach prawdopodobnie już Was zaczyna męczyć. Czasami, kiedy osoby piszące do mnie prywatnie, tak, proszące o prognozę prywatną, Takie sytuacje się pojawiają, gdzie ktoś ewidentnie męczy się w pracy, która go nie satysfakcjonuje, czy w związku, który absolutnie nie spełnia jego oczekiwań. Taka karta mówi właśnie, żeby odpuścić, żeby jednak pomyśleć o sobie i zobaczyć tą perspektywę przed sobą, nową perspektywę, a nie oglądać się na to, co absolutnie nie daje nam szczęścia. Wasze nastawienie w tej sytuacji. No właśnie. To jest wasz problem. To jest wasze wyzwanie. No nie chcę nazywać tego problemem. Cofam to słowo. To jest właśnie wasze wyzwanie. Podjęcie decyzji. Nie odwracać się w tą, tylko w tą, ale wy macie z tym problem. Tak jak powiedziałam na początku, panny lubią jasne sytuacje, takie znane, ugruntowane, które, zresztą wszystkie te znaki ziemskie, to jest jakby no taki żywioł. No natomiast no, czasami to po prostu już się nie da inaczej i dlatego możecie mieć z tym pewien jakby blokadę, żeby tutaj coś odpuścić, tak? Żeby ten miecz opadł. No mówię, no miecze, tu są miecze, więc tutaj jakby nie chcę być inaczej, tak? Jeden z tych mieczy musi opaść. Ta karta Sprawiedliwość tu już pokazała ten miecz. Ona wcale nie zawsze jest tak pokazana w tarocie, no ale akurat tutaj jest i jakby, no ja już się przekonałam, że nieprzypadkowo wybieram talię. Załóżmy, jak komuś wstawiam karty i widzę, że o, właśnie w tej talii to tak wygląda. Ale czasami rzeczywiście pokazuję też talię z innych kart, przepraszam, karty z innych talii, żeby pokazać, jak ta karta wygląda gdzie indziej i jak to jeszcze można widzieć. To tak na marginesie przy okazji o moim warsztacie pracy, czyli może być tutaj no, brak decyzyjności, tak? Brak decyzyjności, takie zatrzymanie, taka blokada z decyzją. Dobrze, teraz co z otoczenia, tak? Czyli to jesteście wy. A teraz co z otoczenia będzie tutaj przechodzić? No i mamy kartę Słońca, czyli jakby okoliczności Wam sprzyjają. Pomijam to, że jakby zaczyna się lato i w ogóle <laughs> teraz otoczenie właśnie tak będzie wyglądać, miejmy nadzieję, i będą i okazje do tego, żeby odpocząć i skorzystać z pięknej pogody, czy wyjechać gdzieś, jak najbardziej. Natomiast generalnie ta karta mówi o tym, że jest optymistycznie, że tutaj nie trzeba się zamartwiać i blokować, bo naprawdę okoliczności sprzyjają wszystkiemu, co zrobicie teraz. Wszystkim waszym decyzjom, wszystkim waszym działaniom sprzyjają teraz jakby zewnętrzne okoliczności. Czyli tak zwany fart, coś takiego, takie poczucie, kurczę, udaje się to. Oczywiście ja też nie lubię słowa udaje się, bo zwykle To, co się dzieje, wynika z naszego działania. Natomiast tutaj właśnie wasze działanie jest wsparte czymś, tą taką iskrą jakąś pozytywną. Wasze nadzieje lub obawy. Rycerz monet. Proszę Państwa, to jest trzecia karta, która mówi, zresztą znowu w waszej energii, która mówi o czekaniu. Obawiacie się, że coś strasznie długo będzie trwało. Tego się obawiacie. To jest trzeci raz. Czekanie, czekanie i to jest bardzo wolny rycerz. To jest rycerz, który idzie jakby po prostu nie wiedział, czy na pewno chce dotrzeć do celu, czyli prawdopodobnie jesteście w momencie oczekiwania i takiego na wynik jakiejś sprawy. Chcecie, żeby coś się zadziało, czekacie na wynik, właśnie może jakiejś rozprawy, może to być nawet wyrok jakiś w jakiejś sprawie, tak? Decyzja sądu. Natomiast wszystko się dzieje bardzo wolno i wy już po prostu tracicie cierpliwość, bo ta karta to już jest jakby utrata cierpliwości, a ten też, mówię, to rozwiązanie się tak nie bardzo szybko tutaj szykuje. I rezultat. No właśnie, siódemka kielichów to jest karta, która mówi, że no i byśmy chcieli, i boimy się i nie wiemy i wydaje nam się, że mamy tyle możliwości, a tak naprawdę to nie wiemy, na co się zdecydować, czy zostać, czy odejść. Siódemka, ósemka kielichów. Proszę Państwa, karta siódemki kielichów mówi o tym, że mamy dużo możliwości. Jeżeli tylko będziecie umieli z tego dobrze skorzystać, czyli wybrać to, co najlepsze dla Was. Bo w tych kielichach, przede wszystkim kielichy to emocje, tak? W tych kielichach są różna zawartość jest w tych kielichach. I jeżeli dobrze wybierzemy, to dobrze, na dobre nam to wyjdzie. Natomiast jeżeli się wahamy i nie wiemy, co mamy zrobić, no to jest to wahanie, tak? Dwójka mieczy, czyli nie podejmujemy decyzji. No to właśnie, możliwości są, a my nie wiemy, co wybrać, czy wybrać. I na razie to ta karta przedstawia takie zamieszanie emocjonalne, takie, że dzieje się coś, tu jakaś możliwość, tu ktoś coś proponuje, ja nie wiem, co zrobić. Może to zrobić, może wyjechać, może na coś czekać, tak? Tego typu, dosłownie tak jak ja to powiedziałam, w takim chaosie. To jest coś takiego i to jest emocjonalne takie bardziej podejście, czyli to nie jest tak, że nie wiem, nagle Wam się trafiło 5 ofert, nowych ofert pracy. To nie jest w tym rzecz. To jest Wasze odczucie, że nagle mam tyle możliwości i nie wiem, co wybrać. Nie wiem, co wybrać. Dobra. Dopytamy. Zobaczę, czy mi się znowu karty nie zmieszały, bo mi się już tutaj jedna zaplątała z innej talii. No to musiała porozsuwać jednak. Czy to widać? Widać. Dobrze, więc zapytajmy o siódemkę monet.
Znowu są monety. Bardzo w waszej energii czytanie, bardzo. Myślę, że może tu chodzić o to, że czekacie na jakieś rozwiązanie jakiejś sprawy, jakieś ustalenia. Absolutnie z kartą sądu mi się to może, bardzo dobrze mi się to składa, ponieważ to są sprawy właśnie urzędowe, umowy, tak? Czyli to może być kwestia pracy, zlecenia jakiegoś, właśnie ustaleń, czy jakichś rozwiązań, decyzji związanych ze sprawami urzędowymi, sądowymi. Na to chyba czekacie bardzo w tym miesiącu i chyba tutaj no, cierpliwości będzie trzeba, bo pokazuje się cały czas ta powolna energia, tak? Troszeczkę wy ją też sami blokujecie, bo o ile w kwestiach urzędowych czy sądowych właśnie nie wszystko zależy od nas, chociaż jak to jest, że jednym szybko sprawy załatwiają, drugim wolniej, prawda? Natomiast proszę pamiętać, że nasze nastawienie wpływa na to wszystko, co się wokół nas dzieje i pewne decyzje możecie blokować i nie może jakby dojść do pewnych ustaleń, bo trójka monet to są ustalenia, uzgodnienia, umowy, kontrakty. Takie coś tutaj jest przez Was wyczekiwane. Ósemka kielichów, szóstka kielichów. No nie możecie się rozstać z przeszłością. To może być związane z tym, że chodzi o rodzinę, o dzieci i to może Was powstrzymywać. Natomiast karta szóstki kielichów mówi o takim trzymaniu się przeszłości, tak? Ewidentnie mi tu się pokazuje, że dla niektórych mogą być to decyzje o rozwodzie. Dobrze, zobaczmy tą kartę Sprawiedliwość. Naprawdę chcecie już od czegoś albo od kogoś odpocząć. Już chcecie mieć to z głowy, że tak powiem. Mam wrażenie, że jakąś sytuacją jesteście już zmęczeni, że to się zresztą no, bardzo wpisuje w to właśnie oczekiwanie, że czwórka monet pokazuje, że już jesteśmy zmęczeni bardzo czymś i mamy dosyć i już naprawdę chcemy, żeby to się już skończyło. I prawdopodobnie się skończy, bo tak jak powiedziałam, to przejdzie do przeszłości w czerwcu. Natomiast no, pokazuje się, że tutaj tak to jest dlatego, że to tak długo trwa i takie wasze jest samopoczucie i nastawienie do tej sprawy, tak? Dobrze. Z czym ta dwójka mieczy tutaj?
Dziewiątka monet. Sprawy finansowe. Tak bardzo w waszej energii jest to czytanie. Dużo spraw prawdopodobnie dotyczących właśnie kwestii materialnych, kwestii majątkowych również. O, jeszcze jedna sprawa, że mogą być podziały majątku. Tak, powiedziałam, że coś się wyjaśni i mogą być tu sprawy sądowe, więc jeszcze podziały majątku. No i tutaj jakieś trudne decyzje związane też z kwestiami materialnymi. To jest wszystko, co związane z dużą ilością pieniędzy, czyli nie coś, co kosztuje 50 zł, tylko jakieś właśnie nieruchomości czy ruchomości, no coś bardziej wartościowego. Jakieś podziały majątku, jakieś tutaj decyzje w tych sprawach, mogą być to testamenty, spadki, już pewnie to powiedziałam. Dobrze, ale słońce pokazuje nam co? Rycerza buław. Proszę Państwa, to może być osoba spod znaku lwa. No, jeszcze baran i strzelec wchodzi tutaj w grę, natomiast tutaj pokazuje mi się rycerz buław, czyli osoba spod znaku ognistego i słońce. Więc albo taka osoba Was bardzo pozytywnie tutaj będzie tak motywować, będzie Was wspierać, zachęcać do działania. Jeszcze spojrzę, jakie my tu mamy w ogóle postaci. No właśnie, mamy osobę spod znaku wagi. Król monet to jest mężczyzna spod znaku byka. Rycerz monet tak samo, mężczyzna spod znaku byka, panny koziorożca, trochę młodszy, ale taki właśnie wolny i mało zdecydowany. I tu jest osoba spod znaku byka, panny koziorożca. Tutaj właśnie mamy wreszcie rycerza buław, czyli jakąś bardziej ognistą energię, ale ta ognista energia nie jest wasza, tylko właśnie ktoś z zewnątrz, czyli ktoś, kto was będzie zachęcał, ktoś, kto was będzie troszeczkę tak bardziej motywował, nastawiał pozytywnie, ponieważ wy macie cały czas obawy, że coś będzie się tak wlekło. No jest, no drugi raz wyszła karta. Sprawiedliwość. Wy po prostu obawiacie się, że jakieś rozwiązania, jakieś ustalenia po prostu jeszcze trochę potrwają i że to strasznie długo dla was jest. No powtórzyła się ta karta, więc jakby myślę, że to jest istotne. I siódemka kielichów, dziesiątka buław. No właśnie. Proszę Państwa, jesteście już chyba przytłoczeni tym wszystkim, bo to już nie jest tylko zmęczenie emocjonalne, to jest też zmęczenie fizyczne. To jest też takie wyczerpanie, że naprawdę już to już jest maks, ile mogliście na siebie wziąć. Myślę, że to, że się pokazuje ósemka kielichów jako wyzwanie, jest tutaj no, bardzo, tak jak powiedziałam, adekwatne do tego, co tu się pokazuje i No coś już jest za dużo. Widać wasze zmęczenie czymś, widać wasze po prostu trudności już z podejmowaniem decyzji, nie wiem co robić, bo to mnie trzyma. Oczywiście argumenty są do tego, żeby pewne rzeczy nie zostawiać. Tak, tak samo jak ktoś nie chce odejść z pracy, mówi, bo ja tu jednak mam utrzymanie, tak? Czyli trzyma się kurczowo czegoś. Bo właśnie, o, to jest to słowo, to jest kurczowe trzymanie się jakiejś sytuacji. Natomiast wygląda na to, że już emocje zaczynają wam targać, już jesteście bardzo zmęczeni i żeby tego uniknąć, proszę Państwa, dziesiątka buław jako rada mówi tak. Nie bierz na siebie tyle naraz. Nie bierz wszystkiego na siebie. Bierz partiami, realizuj stopniowo. Nie próbuj udowodnić wszystkim, sobie, czy wszystkim, czy komuś, czy szefowi, czy jeszcze komuś, rodzinie, że dasz radę ze wszystkim, że jesteś siłaczką, siłaczem. Nie bierz na siebie tyle. Po co? Dla kogo? I poproszę radę dla panny na czerwiec. No cóż, jest karta dokonaj wyboru. A wiemy, co się pokazało, że z wyborem jest trudność, tak? Trudność z decyzją. Karta mówi wybierz wreszcie. No chyba już nie mam nic do powiedzenia, bo już musiałabym się powtarzać. Natomiast no, bardzo konsekwentne czytanie, bardzo. Proszę Państwa, życzę pięknego miesiąca. Życzę podjęcia decyzji. Bardzo dziękuję za wysłuchanie. Zachęcam do subskrypcji. I jeżeli ktoś z Państwa chciałby swoje pytania indywidualne zadać, to tak jak powiedziałam, mail jest pod filmem. Wszystkiego dobrego i pozdrawiam.